Strzałeczka z tej strony Ymek i w dzisiejszym poradniku do Photoshopa pokażę Wam, jak wgrać gradienty. Tak więc zaczynamy. Ok, dużo ludzi pisało do mnie: Szymon, jak wgrać gradienty do Photoshopa, jak to się robi i w ogóle. Tak więc już Wam pokazuję chyba jeden z prostszych sposobów. Tak więc klikamy sobie tutaj, przechodzimy w gradient, później tu nam wyskakuje takie okienko, klikamy tutaj, ustawienia, wczytaj gradienty i wybieramy sobie jakieś pobrane gradienty, które sobie pobraliśmy, nam się spodobały, na przykład linki do jakichś stron z gradientami macie oczywiście w opisie i powiedzmy, ja chcę wgrać ten oto gradient, tak więc klikamy wczytaj i szukamy go, czy się wgrały i mamy wgrane gradienty, powinny być na samym końcu, bo to są te Duffy Gradients Set 001 i one są takie, tak wyglądają, mi się podobają, przydadzą się na pewno. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym poradniku, taki szybki, króciutki, prawda? Nie ma co tutaj, mówiłem, że to jest bardzo proste. Mam nadzieję, że komuś pomogę, że się nauczycie, jak się wgrywa gradienty. Może w kolejnym poradniku pokażę wam, jak się wgrywa różne pędzle do Photoshopa. Tak więc jeśli się podobało, zostaw lajka, suba, komentarz, a ja się z wami żegnam. Wbijamy 1000 subów. Na razie.